Częstuj się. To nasze rosyjskie herbatniki owsiane. Bardzo dobre. Moje ulubione. Zachód straszył nas, że wkrótce zabraknie nam jedzenia i umrzemy z głodu. Nic z tego. Mamy dość własnych produktów. Europejskie robiły tylko konkurencję. I wcale nie są lepsze ani smaczniejsze. Nasze nie są gorsze. Rosja jest wielkim imperium i ważne, żeby ją inni za tę wielkość szanowali, a nie próbowali ją poniżać i traktować jak wioskę z dwiema krowami. Wydaje mi się, że Europejczycy nie całkiem zrozumieją i nadaremnie próbują wywierać presję na Rosję. To Was obraża? Nie. Dzięki temu uświadamiamy sobie tylko, kim jesteśmy i co zrobić, by być jeszcze silniejszymi. Czy świat powinien się bać Rosji? Rosja jest dziś nieprzewidywalna, a wszystko co jest nieprzewidywalne wywołuje obawy i strach. Europa była naiwna, sądząc, że Rosja po rozpadzie Związku Radzieckiego, niczym ranny inwalida pokuśtyka za Europą. Tymczasem okaleczona Rosja pobiegła w drugą stronę.